Cześć! Proszę nie regulować odbiorników, wszystko jest w porządku, za chwilę przejdziemy do filmu, ale przed samym filmem mam dla Was taką malutką zabawę. Zobaczycie kilka typów pilarek, które brałem pod, pod uwagę przy zakupie nowej pilarki, a Was proszę o podanie Waszego typu w komentarzu. Także zaczynamy od pierwszej. A jest to Hikkoki C dziesięć R J, B Milwaukee M osiemnaście, C DeWalt D W E siedem cztery dziewięć dwa, D Bosch G T S dziesięć i uwaga, mam jeszcze Jokera, kandydat pod literką E, czyli właśnie ten sam Bosch P T S dziesięć. Może trafiłem model w idealnym stanie, może trafiłem nawet mo- nowy model. Piszcie wasze typy w komentarzach. Za chwilę przechodzimy już do filmu. Zobaczymy, ile osób z Was trafiło. Cześć Wam! Dzisiaj obiecany film odnośnie mojej nowej piły stołowej. Odstawię tylko te pudełko na starą piłę, na starego Boscha. Nie, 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 nie kupiłem drugiej P T S dziesięć. Tak was tylko troszeczkę wkręciłem. Teraz idę po nową piłę. Czekajcie. Nowa piła jest na warsztacie. Ciężka jak diabli. Dziękuję Wam wszystkim za komentarze, za Wasze typy. Bardzo ciekawe typy, wielu z Was trafiło. Tak jest. Na warsztat trafiła piła DeWalt D W E siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dwa, czyli ten większy model z tarczą dwieście pięćdziesiąt milimetrów. Za chwilę ją rozpakuję, pokażę Wam. To nie będzie typowy unboxing, nie będę Wam pokazywał każdej części, po prostu będę przy okazji coś Wam tam mówił, komentował odnośnie starej, nowej piły, planów i tak dalej, żeby to nie było aż takie modne, nudne, modne, nudne. Słuchajcie, odpakuję ją, jestem cholernie ciekawy, jak to wygląda na żywo. Nie miałem okazji jej zobaczyć na ekspozycji, także kupiłem, no może nie kota w worku, ale wiecie jak to jest, zdjęcie zdjęciem, na żywo to na żywo. Jestem cholernie ciekawy, jak ona jest wykonana. Także dobra, nie ma co, otwieramy. Dzisiaj mam znowu kamerzystę, także pójdzie raz, dwa. Tutaj sobie to dam. Idę po nożyk. I bierzemy się. Dobra, bo teraz oczywiście nie znajdę nic. Raz, dwa, za otwieranie. Nówka sztuka, nieśmigana.
To jest coś jak otwieranie nowego telefonu, wiecie, te foliki wszystkie. Niektórzy to bardzo lubią. Mnie już telefony przestały jarać, prawda? Okej. Cyk. Cyk. I teraz uwaga. Tarara, tarara. Czekajcie. Tadam! Co to jest? Jakieś chipsy. No, jakoś tam pochłaniacz wilgoci. Fajnie, że ona jest tak do góry nogami, może będzie mi ją lepiej wytargać. Okej. Mm. Trzeba wszystko ładnie pozbierać, bo jak się nie sprawdzi, to pójdzie na sprzedaż. Nie, powiem wam szczerze, że zastanawiałem się jeszcze nad, nad dwiema piłami. Nad y, właśnie Milwaukee i nad Boschem, ale jednak zdecydowałem się na tą. Później wam powiem między innymi dlaczego. Okej. Dobra, ja ją gdzieś tam ustawię i będziemy się już y, coś ten bliżej przypatrywać tej pile. Dobra, otworzyłem e, tą pilareczkę. Tak to wygląda. E, na razie jest tak prowizorycznie na kubriku i takiej małej palecie, żeby wam ją zaprezentować, żebym mógł w ogóle sam ją pooglądać. Tyle było w kartonie, czyli pilarka praktycznie złożona, do tego dwa pudełka. Najpierw zaglądam do pudełek, co tutaj mamy. I już tutaj widzę, że tutaj jest przykładnica kątowa. Także zaraz sobie ją też zainstalujemy. Aha, i tutaj jest króciec do, do odzysku urobku i to jest tyle. A, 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 tu coś ciężkiego jest jeszcze. Aha, klucze są do, do, z, do wymiany tarczy. Klucze są dwa. Jakby nam zginął, to mamy drugi. Okej. Dobrze, to to odstawiam na bok na razie. Klucze też dam na bok.
Mamy jeszcze tutaj instrukcję obsługi, ja sobie ją wezmę do domu. Będę miał yy, na wieczór do piwka, do herbatki lekturę. I tutaj co mamy? No właśnie, jest ten klin. Nie klin, tylko... Aha, to jest tak zrobione. Bo wiecie co, zastanawiałem się, bo tu jest jeden klin. I mówię, jak to będzie mocowany teraz ten kaptur wraz z tym odciągiem. To jest właśnie super sprawa. Tego mi w Boschu brakowało. Tutaj odciągu z góry, w tych starszych Boschach, w niektórych Boschach P T S dziesięć były takie wersje w kapturze, ale to kiedyś o tym opowiem w filmie o Boschu. No i to jest fajne, przezroczyste, transparentne, a nie, tam było... Dobra, miałem nie mówić o Boschu. Słuchajcie, zakładamy po prostu nowy klin, to teraz zaraz też założymy, ale teraz troszeczkę o tej pilarce. Tak więc tak ona wygląda. Yy, ona gabarytowo jest bardzo podobna do Boscha. Ja myślałem, że będzie większa, co prawda, ale za to, czekajcie, odzyskajmy sobie, bo tutaj mamy naszą culagę, czy tam przykładnicę, zwał jak zwał. I teraz tak, możemy ją zamontować na tą stronę. Możemy ją zamontować w tym miejscu, od tych i od tych. Tutaj mamy dwie skale, czyli jeżeli będziemy tutaj wysuwać, wysuwać ten stół, to pewnie jest tak, że jak montujemy przykładnicę bliżej tarczy, patrzymy na jedną skalę, dalej tak. Dokładnie o to chodzi. To już widać. Tego pana damy na bok. Zamontujemy sobie. Wiecie, to może wyglądać trochę niezgrabnie na początku, no ale co zrobić? I co? I tutaj są takie blokady. Zobaczcie, cyk. I teraz sobie możemy, no to jest hit, no to trzeba przyznać, że to robi robotę. Zakładam to, chodźmy tutaj z tyłu. Yy, tu zobaczcie, wszystko jest aluminiowe, także też fajnie i to będzie pod odkurzacz. Założę się, że nie pasuje do mojego, ale zobaczymy. Wrócimy tutaj do przodu. No i teraz zobaczcie, tak to wygląda. I możemy sobie to w tą stronę wysunąć maksymalnie. Aha, jesteśmy na tej dłuższej. Czekajcie, jak to jest? sześćdziesiąt. Tak, teraz jest sześćdziesiąt trzy centymetry. To moment. Czyli jak teraz to przestawimy tutaj. O panie. No to będziemy wtedy na tej białej skali tutaj, zobaczcie. Ten punkt był sześćdziesiąt trzy, tutaj mamy osiemdziesiąt trzy centymetry maksymalnie. Tutaj mamy oczko z kreską. I zobaczcie, tutaj mamy od tarczy aż osiemdziesiąt trzy centymetry, także no to jest hit. No tu jest bardzo fajnie to przemyślanie, przemyślane i fajnie rozwiązane. Co my tu mamy? Malutkie to bardzo, powiem szczerze.
No, tu się nie popisali. Nawet w moim Boschu ta przykładnica ma tutaj sprężynkę i kulkę i te wszystkie kąty podstawowe, znaczy to te wiecie, te kąty, których najbardziej używamy, są predefiniowane, one tak fajnie klikają, klik, klik, klik. No tu jest jak jest, no i tyle, ale yy, plus jest taki, że tutaj te rowki, one są większe niż nasze europejskie i te wszystkie gadżety z AliExpressu, z Banggood i tak dalej, i tak dalej, one będą tu pasować. Tam mamy takie titraki z możliwością regulacji, to wtedy naprawdę można sobie fajne przyrządowanie e, zrobić i myślę, że coś tam będę się pomału rozglądał w tym kierunku. Wiadomo, że to na razie będzie jak wszystkiego się naraz nie da zrobić, tym bardziej, że trzeba będzie zrobić nowy stolik, ale zaraz o tym opowiem. Yy, włączenie. Aha, tu mamy wyłączenie przez ten, włączenie. Aha, i tu możemy sobie całkowicie to zablokować. No dobra, no po prostu wyłączamy, włączamy. Nie da się włączyć bez, yy, przez przypadek. Co mi się nie podoba, bo tak widzę, że nie ma czegoś takiego. Aha, tutaj odblokowujemy. A, i musimy tak regulować kąt. Zablokuję tego? Dobra. No, w tańszych pilarkach jest to tak zrobione, nawet w tym moim Boschu, że wciskamy to, tutaj jest zębatka i wtedy kręcąc, kręcąc tą korbką nie działa nam podnoszenie, tylko działa, tylko kręcąc korbką idziemy w górę, e, przesuwa, bądź w dół, czyli przestawiamy kąt. No taka pierdółka, no ale to można było tutaj troszeczkę to inaczej zrobić. I co, jak? Tak już? Dobra. Okej. Okay. To mamy, to mamy. Wracamy sobie, to jest fajne, to mi się bardzo podoba. I... Aha, i tutaj jest dźwignia blokady przykładnicy. Ustawiamy sobie, ustawiamy sobie, jaki wymiar nam pasuje. Tutaj na tym oczku załóżmy teraz jesteśmy trzydzieści dwa milimetry. Wygląda jakby więcej. trzydzieści dwa milimetry i blokujemy i to mamy zablokowaną tą culagę. Za chwilę wezmę kamerę do ręki i Wam pokażę bardzo interesujące rzeczy odnośnie elementów. Teraz tak, tutaj widzę jeszcze i myślę, że to będzie... Momencik, momencik, że to be... Aha, tak jest. To dajemy tak. I teraz mamy możliwość cięcia, bezpiecznego cięcia bardzo cienkich elementów. Taką, taką culagę się powinno, taką nakładkę na przykładnicę powinno się stosować. Ja w poprzedniej pile miałem taką właśnie nakładkę. Bardzo fajna rzecz. Bardzo fajna rzecz.
Także i ma, im będziemy mieli to zawsze pod ręką, także spoko. Tutaj zobaczcie, popychacz ma swoje miejsce zawsze pod ręką. Pierdółka, ale bardzo fajna, bo no bo to jest bezpieczeństwo. No jeżeli będzie cały czas na swoim miejscu, to w razie czego mamy go, nie musimy w połowie, wiecie, piłowania. Kto wie, o czym mówię, to przyzna mi rację, że było tak nieraz, że nagle miał być niepotrzebny, nagle zrobił się bardzo potrzebny podczas cięcia. Dobrze. Biorę kamerę, teraz wam coś pokażę. Dobra, teraz zobaczcie. Tutaj cała ta konstrukcja, te ururowanie jest oczywiście metalowe. Tutaj, to mi się podoba. Tutaj mamy zębatkę i tutaj mamy listwę zębatą do, zęb-, do tej zębatki. Ta zębatka jest, nie jest plastikowa, jest wykonana z jakiegoś tam e, metalu. Także to fajnie. Tutaj listwa jest, e, widać, aluminiowa. I z drugiej strony tej przykładnicy mamy drugą zębatkę, co i to jest połączone na jednym wałku, co powinno być bardzo dobrym rozwiązaniem odnośnie, odnośnie, wiecie, że na, nam ta po prostu przykładnica nie będzie się odchylać. Tak patrzę, cały czas myślę, co to jest. Nie mam pojęcia, muszę doczytać w instrukcji jakieś takie... Co to jest? Co to ma być w ogóle? <laughs> Nie, nie wiem, co to jest, szczerze mówiąc. Nie wiem, tutaj jakby jakieś e, rzeczy też. Dobra, tak to wygląda stół. Za chwilę e, wyciągniemy tą wkładkę. Wkładka raczej plastikowa. To wystarczy? Tak, czyli, czyli te śruby służą do wypoziomowania tej wkładki. Tutaj widać zresztą są siedzenia do tych śrub regulacyjnych, także możemy sobie ją e, opuścić niżej blatu bądź zlicować równiutko z blatem. Ona widać, że tutaj nie jest dobrze ustawiona, także no wiadomo, że tą piłę trzeba całą przejrzeć na spokojnie. O, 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 to mi się podoba. Nie wiem, czy to będziecie widzieć. Tutaj mamy jakiś materiał e, po całej szerokości. Tu go widać. Także to może się przysłużyć do odzysku urobku. Oczywiście przysłużyć na plus. No i teraz mamy klin. Widzicie, kolejny klin. Ja dźwignę tarczę do góry. Wiecie, to wszystko chodzi, bo jest teraz na skrzynkach. Trzeba będzie znowu jakiś, jakieś kombo robić, ale mam pewien pomysł, o którym wam za chwilę pokażę. Tarcza jest... Patrzcie, myślałem, że to jest naprzemienna.
To będzie, może być bardzo ciekawa tarcza. Ten ząb w tą stronę, ten w tą, ten znowu w tą, a ten już w tą. A ten prosto. No dobra, nie wiem, o co tu <laughs> chodzi, ale dobra, okej. Yy, co chciałem pokazać? Aha, tutaj mamy ten klin. Jest bardzo fajny tutaj. To też jest fajna, fajna sprawa. Do demontażu klina ciągniemy za to. No nie mam drugiej ręki. Dobra, mój kamerzysta powrócił, także zobaczcie, tutaj z tej strony mamy cyk i klin powinien. I klin jest zdemontowany, także słuchajcie, no, jeżeli nawet mi się zdarzy jakaś sytuacja, że, że będę musiał zdemontować klin, znaczy pracować przez chwilę bez klina, no to nie ma problemu. Yy, no niestety w mojej starej pile to by trzeba było tam łapę wpychać, przykręcać śrubki i tak dalej, i tak dalej. No tutaj już nie ma wymówek, że się nie chce. Zresztą ja generalnie pracuję zawsze z klinem. To są za poważne sprawy, tym bardziej widzieliście, z jakim jesionem pracowałem. Nie chcę nawet myśleć, co by było, jakby mi on się zakleszczył. Nie chciałbym taką dechą, która waży kilkanaście kilogramów, dostać w brzuch czy gdzieś tam. Nawet nie chcę o tym myśleć. Słuchajcie, idę po ten dół, jak już tu jestem przy tym, yy, bo to mnie najbardziej interesuje. Zdemontuję ten klin. Tutaj, tutaj, Bogdan, tutaj. Cyk. No i teraz szybciutko. Tak samo możemy. Cyk i już mamy to. No, ciekawy jestem, jak się z tym będzie pracowało, nie? Czy to nie będzie wkurzać? Oby nie, no to zawsze można zdemontować tutaj i zostawić tylko sam odciąg, także zobaczymy. Klin na razie idzie na bok. To tak w ogóle to muszę jeszcze wkładkę założyć. Dobra. Zablokujemy wkładkę. Dobrze, ok. Także widzicie, tak to wygląda. Słuchajcie, tak się kręciłem wokół tej piły i mam do Was jeszcze tutaj za pamięci jedno pytanie. Jeżeli posiadacie taką piłę, to mi pewnie odpowiecie. Bo tak, wszystko ładnie, pięknie, ale mamy tutaj dwa miejsca odbioru urobku, czyli tutaj przy kapturze, przy tarczy i tutaj z tyłu, czyli od spodu maszyny. Mam dwa pytania. Nie ma trójnika w zestawie. Gdzie taki trójnik można do, dorwać, skąd wy go macie? I tutaj widzę e, takie specyficzne, specyficzny wygląd tej, tej złączki. Czy tutaj są jakieś takie dewaltowskie końcówki specjalne z wężem, żeby to tak porządnie, fajnie za, zagrało, czy tu po prostu pasujecie zwykłe rury i tyle. Także napiszcie, jak wyście to rozwiązali. Jakiś trójnik muszę kupić. Zaraz sobie zmierzę, czy rura z mojego odkurzacza będzie pasować, ale Ale znając moje szczęście, to nie będzie pasować, także napiszcie, jak wy to rozwiązujecie, bo no nie wiem, mi się wydaje, że tutaj bez powodu tego wyżłobienia nie ma, to może jest jakaś taka specjalna złączka e, DeWaltowska. Także e, jak wiecie, to, to napiszcie. No i co? I teraz e, sprawa stolika, no bo oczywiście stare moje kombo, które tam sobie jest z moim trupkiem, czyli ze spaloną pilarką, którą jeszcze nie wyciągnąłem, ale jak widzieliście, znalazłem nawet karton z niej. Także te kombo najprawdopodobniej zostanie zlikwidowane. Ale nie będę chyba budował kolejnego komba, żeby tutaj, bo się naprawdę robi ciasno. Ten stół warsztatowy jeszcze nie ma na dole na szczęście regałów. I myślę, że po prostu albo wykonam ten blat od nowa, albo go jakoś bardzo przerobię i gdzieś tutaj wykomponuję tą pilarkę. Na przykład, no wiadomo, tutaj mogłoby być kawałek blatu, tak żeby w tą stronę oczywiście nam ta regulacja cała działała. Myślę, że to będzie chyba najmądrzejsze w tej sytuacji, żeby nie robić kolejnego, kolejnego mebla i nie tracić kolejnych metrów, a stół i tak swoje, swoją robotę zrobi. Co prawda, no to jest mega wygoda, dwa metry stołu z otworami, fajnie się na tym pracuje, naprawdę kurde mega. Także chciałbym, żeby część tej funkcji została. Nie wiem co z frezarką, to jeszcze przemyślę. No i co? Jak macie jakieś uwagi, to piszcie, zwłaszcza właściciele tej piły. Jeżeli kogoś zawiodłem, no to bardzo mi przykro. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak się będzie sprawowała, no to oglądać moje filmy, bo mam nadzieję, że długo, długo mi posłuży i że da i będzie dawać radę moim projektom, moim wymaganiom. Za chwilę sobie ją uruchomimy, tak chociaż na chwilę i ja spadam na chatę, ale muszę sprawdzić jeszcze tylko, czy jest tarcza dokręcona. Całą resztę, kąty, sronty i tak dalej, to sobie sprawdzę już na spokojnie jutro. Ale tarczę sprawdzę, bo to wiadomo, to składają ludzie, różnie może być. Także zobaczę, czy tarcza jest dokręcona, podłączę ją do prądu i zobaczymy te dwa tysiące watów, bo tyle ona ma. Moja poprzednia miała chyba tysiąc czterysta. Ta ma dwa tysiące watów. Watów, Bogdan watów. Już żeście mnie nauczyli. cztery tysiące osiemset obrotów na minutę. Tarcza dwieście pięćdziesiąt milimetrów, czyli fajnie, bo wszystkie tarcze, które posiadam, nie, ja tam nie mam Bóg wie ile tarcz, ale no przynajmniej ta do rozcinania, mam Wood tego Boscha, Wood Express niebieskiego też bardzo fajna. One wszystkie będą tu pasować, ale ta tarcza, co tu jest założona, też wygląda bardzo ciekawie. Tyle. Moja piła jest już na warsztacie. Podłączam ją, włączymy ją chociaż na chwilę i będę kończył. Dobra, słuchajcie, kręcę się tutaj, kręcę, szukam, chciałem, znaczy chcę ją dokręcić, chcę sprawdzić, czy tarcza jest dokręcona. Szukam blokady tarczy. No, no ja miałem tutaj taką wajchę, się ciągło. No i mnie olśniło, już wiem, dlaczego są dwa klucze.
Nie na zapas, tylko jeden jest pewnie dokładnie z tej strony. No takie spartańskie rozwiązanie, no ale proste, że tak powiem, nie? A drugi, już tutaj zobaczcie, do środka jest nakrętka z długą śrubą. To fajnie i u mnie była ona dosłownie na styk, także jakieś tam wynalazki do rowkowania nie mogłem sobie nastawiać. Czekajcie, ja sobie zapamiętam, sprawdzę tą tarczę. Jest wszystko ok. Zmontuję to szybciutko, podłączę sobie do prądu i robimy próbę. Dobra, pierwsze włączenie maszyny. Zaczynamy. No hamulec jest, ale soft startu to ona nie ma. <laughs> Słabo działa ten soft start. No nie, nie, pilarka nie ma soft startu, ma hamulec. No trudno. Ale to jest dziwne, nie? Ale ona tu iskrzy. Masakra. Ale to wiadomo, to się wszystko musi dotrzeć, ułożyć i tak dalej, i tak dalej. Ja sobie tu na spokojnie jutro przyjadę. Yy, puszczę sobie ją tam na kilka minut. Yy, niech sobie ona pochodzi z piętnaście dwadzieścia minut. Niech to się tam wszystko ułoży, dotrze i tak dalej, zanim zaczniemy ciężką pracę. Słuchajcie, jesteście ciekawi, jak ona się będzie sprawować? Zapraszam na kolejne moje filmy. Yy, Jeszcze jedna sprawa, wspominałem o, tej, o tym wcześniej. Stara piła się spaliła, jest nowa piła. Mówiłem, że od kilku, od czterech lat sobie zbierałem pieniążki właśnie na jakiś konkretniejszy sprzęt. Miała być, był pomysł na małą formatówkę, ale zmieniłem zdanie, dlatego są jeszcze pieniążki na porządną ukośnicę. Pytanie do Was, bo mam naprawdę spory dylemat. Czy iść już w markę DeWalt i kupić ukośnicę DeWalta na tarczę trzysta pięć? Eee, wiecie którą, ja tam model Wam nie będę strzelał, eee, napiszę. Czy iść w Boscha, eee, też tarcza trzysta pięć, wiecie, z tym ramieniem wysuwanym. No ten DeWalt jest potężną ukośnicą, e, ale podobno bardzo sztywna i bardzo dokładna, co mnie do mnie bardzo przemawia. Bosch zajmuje mało miejsca, no i ten bajerancki wysuw piły. Ale ja się tego bajeranckiego wysuwu, wysuwu piły troszeczkę obawiam. Nie wiem, jak, co będzie z nim, jak to popracuje rok, dwa, czy tam się nie pojawią jakieś luzy. Napiszcie, jakie macie spostrzeżenia, zwłaszcza jak posiadacie te pilarki, albo żeście je widzieli, albo mieli okazję gdzieś na jakichś targach, pokazach widzieć te sprzęty. Co wy byście wybrali? Te dwa modele Myślę, że któryś z tych ukośnic się tutaj pojawi, także piszcie. Nie ukrywam, że ten Bosch był moim takim marzeniem. Od jak go zobaczyłem, mówię, chciałem kiedyś, żeby ta ukośnica była w moim warsztacie, ale ten DeWalt też mi się bardzo spodobał. Widziałem go nawet na żywo, kawał maszyny, naprawdę czuć tam, no tak jak tutaj, no tutaj też mamy fajny, żeliwny blat, wszystko jest porządne, masywne, takie amerykańskie, proste, wiecie, masywne. Nie ma tu jakichś skomplikowanych rozwiązań, tak jak widzicie, wszystko ma działać, po prostu działać i tego od tej piły oczekuję. Dobra, koniec, bo ja się rozgadałem, że będę tak gadał i tutaj się uśmiechał do tej piły jeszcze pewnie przez pół godziny albo lepiej, także kończymy. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję. Kolejny taki film, niestety, no ta maszyna mnie troszeczkę zaskoczyła tą awarią, także troszeczkę się cofnę, ale może dla Was to będą jakieś tam ciekawe filmy. Będziemy ją instalować, nie wiem jeszcze czy osobno, raczej nie, raczej będę ją wmontowywał w mój stół warsztatowy i przechodzimy do obróbki jesionu, zobaczymy, jak ona sobie z nim poradzi. Mam nadzieję, że nie, nie tak jak tamta. Będą prace w drewnie, będą stoliki, będą stoły. Nie takie jakieś hurtowe ilości, raczej tam dla, dla siebie, dla znajomych, może coś tam, wiecie, na garaż, żeby na opłaty było. Dzięki bardzo. Trzymajcie się, bezpiecznej pracy. Napiszcie e, to, co pytałem odnośnie tych trójników i tak dalej. Napiszcie o tych ukośnicach. Pomóżcie mi rozwijać ten kanał, tak żeby się nam chciało robić te filmy. Także wystarczy like, wystarczy jakikolwiek komentarz. Algorytmy YouTube'a już taki film lepiej pozycjonują. Tyle ode mnie. Dzięki bardzo. Trzymajcie się. Bezpiecznej pracy i do następnego filmu. Cześć. Czemu ty się śmiejesz?
Uśmiecham się.
Ej, Karola, wszystko mów.
Czekaj.
Nie. Dobry. Nie, my tu nic nie kradniemy. Spokojnie. Dobra, cicho.